Rokiem, przez całe życie tu pod jednym blokiem Czujesz to w sobie, i wiesz co potrafisz Poszedłeś w okienki za swojej pracy się w pracy, lata treningu Wszystko to po to, by stanąć na ringu Mnóstwo wysiłku i serki wyrzeczeń Wiosna czy zima, czy lato, czy jesień Wiesz co cię niesie i co płynie w żyłach To już nie kręć to adrenalina Kroki zaczynasz i wybucha wojna Pytanie tylko, czy dotarł do końca Nie ma, idzie, nawet gdy będziesz sam Trzymaj gardę wysoko i po prostu nawet gdy czujesz strach, albo już nie masz sił Musisz do do końca, choć byś miał to na ryj. Sam trzymaj gardę, być wysoko i po prostu bach, ba, ba. już nie masz sił Musisz do do końca, Śmiotu, masz nie masz już sił, serce ci stuka, masz na otuchę te słowa od dla mnie to sztuka, te słowa na bicie, mówię to głośno, ja życie, ja ciebie życie, to walka, czy co spoczone sale i te ringi, dla mnie niniki, to studio, mikrofon, kiedy nagrywam to czuję się sobą, nie zawsze spoko, czasem się nie chce. albo na trening, albo na sesję, czuję ci więcej, warto to robić, bo to żeś końcu się chyba urodził, przeciw dziś schodzi, hejter odpada, od razu noga. nie ma co gadać, taka jest sprawa, Chatur bez Deep it, deep you, the Fighter, talent ulicy Nie ważne gdzie, nawet gdy będziesz sam Trzymaj gardę wysoko i po prostu ma wach, Nawet gdy czujesz strach, albo już nie masz sił Musisz dotrwać do końca, choćbyś miał tu pasz na ryj Nie ważne gdzie, nawet gdy będziesz sam Trzymaj gardę wysoko i po prostu ma wach, Nawet gdy czujesz strach Albo już nie masz sił, musisz dotrwać do końca, choćbyś miał tu pasz na ryj. Nie ważne nawet gdy będziesz sam, trzymaj gardle wysoko i po prostu wadź, twa. Nawet gdy czujesz strach, albo już nie masz sił, musisz dotrwać do końca, choćbyś miał tu pasz na ryj. Nawet gdy będziesz sam, trzymaj gardę wysoko i po prostu war, war, war Nawet gdy czujesz strach, albo już nie masz sił Musisz dotrwać do końca, choćby miał tu paść na